Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku lwa w czytaniu na luty dwa tysiące dwudziestego roku. Kochani, horoskop miłosny, praca, finanse. Zajrzymy, co słychać w Waszych związkach partnerskich, małżeńskich. Zobaczymy, co u naszych singli spod znaku lwa. Um, takie właśnie, takie właśnie rozkłady tutaj dla Was, kochani, na, na ten miesiąc. Ale zanim zaczniemy, zanim przejdziemy do rozkładów, troszkę prywaty. Kochani, w ubiegłym miesiącu zapowiadałam kurs Tarota online. Dla wszystkich osób zainteresowanych taka informacja. Kurs rozpoczyna się dwudziestego dziewiątego lutego, w sobotę dwudziestego dziewiątego lutego i potrwa do piętnastego marca, do niedzieli piętnastego marca, czyli kochani, trzy kolejne weekendy w soboty i w niedzielę. Kurs bardzo intensywny, kurs mający na celu przygotowanie wszystkich osób biorących w tym kursie do zawodowej pracy tarocisty, tak? Czyli moim celem, moim zamiarem, moją ambicją jest to, aby dać Państwu takie narzędzia, abyście po zakończeniu tego kursu a, mogli pracować zawodowo z kartami tarota. Natomiast jest oczywiście Waszą wolą, w jakim celu Wy te, wy te umiejętności wykorzystacie, czy tylko dla własnej przyjemności, na własne potrzeby, a, czy też ktoś z Państwa będzie miał ochotę tutaj po prostu pracować z kartami, z kartami zawodowo. Wszelkie informacje, wszelkie zapytania, kontakt ze mną oczywiście przez Messenger. Proszę pisać, że w sprawie kursu, natomiast dla Państwa, którzy chcą umawiać się na sesje prywatne, sesje online ze mną, z moimi kartami, przypominam, iż kontakt również tylko i wyłącznie przez Messenger, proszę Państwa, tylko i wyłącznie przez, przez Messenger. Teraz tak, kochani, przypominam, zanim zacznę, przejdę tutaj do rozkładów, iż są to czytania ogólne, tak? To, co robimy, to, co ja tutaj robię, są to czytania ogólne dla wszystkich osób spod danego znaku. Nie ma takiej możliwości, aby takie czytania korespondowały z Wami wszystkimi, tak? Um, są być może przeznaczone tylko dla jednej osoby, być może trafią do kilku. Ja i tak jestem za każdym razem zdziwiona, bo są Was setki, tak? Setki, tysiące osób, które, które mówią o tym, które piszą o tym, iż te czytania jak najbardziej odzwierciedlają ich sytuację życiową. Natomiast podkreślam, iż nie musi tak być, to czytanie wcale nie musi a, dotyczyć czy korespondować z Wami. Pamiętajcie, kochani, również o tym, iż energie tutaj w tych rozkładach ogólnych w tarocie są dualne, tak? Czyli można sobie tutaj wymieniać energię żeńską na męską, męską na żeńską. Jest to jak najbardziej wskazane. Można to robić i nawet należy to robić. Ach, tyle, tyle wstępem, więc zaczynamy, kochani. Zapraszam Was zatem do wysłuchania horoskopu dla Was. Lew, luty dwa tysiące dwudziestego.
Związki małżeńskie, związki partnerskie. Zaczynamy od horoskopu miłosnego. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku lwa, będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich, dla Waszego najwyższego dobra. Poproszę o prowadzenie i ochronę. O, karty się już wysypują, czyli są gotowe. Pustelnik z przełożenia, kochani. Zobaczymy, jak to się będzie zaraz odnosiło do całego, do całego rozkładu. Jakiś, jakiś mężczyzna, który, który ukrywa, który ukrywa dziecko, dzieci z poprzednich relacji, z poprzednich związków. A taka sytuacja przed kimś, przed kimś z Was jest tutaj po prostu ukrywana, nie jest to Wam a, wiadome. Zobaczymy, zobaczymy, jak to się będzie miało w rozkładzie, jak to się pokaże w rozkładzie. Stary, stabilny związek, związek wieloletni, a trochę apatii, trochę zmęczenia, a rutyna na pewno zawitała do Waszej relacji, nuda, rutyna, tak? E, taka po prostu proza dnia codziennego zapukała do, do Waszych drzwi. Wow. Kochani, ten, ten luty, ten luty dla, dla co niektórych z Was może być tutaj, a, może być tutaj bardzo ciężkim miesiącem. Przeczytam ten rozkład tak. A jest, jest, jest tutaj, karty są bardzo ogólne, tak? Więc nie będę tutaj klasyfikować tych energii, nie będę tego robić tak, jakbym robiła to dla mężczyzny czy dla kobiety. W każdym bądź razie dotyczy to osób spod znaku lwa, więc albo Ty jesteś spod znaku lwa, albo Twój partner czy Twoja partnerka jest spod znaku lwa. Tak jak powiedziałam, stary, stabilny związek, trochę nudy, trochę rutyny i tak dalej. Co się wydarza tutaj, co się wydarza tutaj, kochani, w lutym? Niefajna sytuacja, ponieważ wychodzi na jaw, dowiadujecie się w jakichś okolicznościach albo partner a Wam o tym powie, tak? Tu chodzi o jakieś dziecko z poprzedniego związku, z poprzedniej, a, z poprzedniej, z poprzedniej relacji. A jeśli jesteś kobietą spod, spod znaku lwa, ewidentnie te informacje dotrą tutaj do Ciebie, albo ty gdzieś to przeczytasz, albo gdzieś się dowiesz, ktoś Tobie coś powie. Twój partner będzie bardzo mocno bronił, bardzo mocno będzie bronił swojej pozycji, tak? Czyli No, będzie tu różne <laughs> dziwne rzeczy po prostu wyczyniał, aby, aby Ciebie przekonać, że to nieprawda i tak dalej, i tak dalej. Natomiast Ty będziesz miała już tutaj na tyle twarde dowody i, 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 i takie sytuacje tutaj zaistnieją, um, no, gdzie będzie taka potrzeba, aby on, aby on tę, tą, tą swoją pozycję tutaj po prostu bronił. O co chodzi? Chodzi o to, kochani, że no, no będą takie informacje, będą one na tyle zaskakujące tutaj dla Ciebie, a że będziesz miała wrażenie, że to całe Wasze małżeństwo, cały związek po prostu się wali, tak? To są nagłe informacje, nagłe rzeczy, nagłe sytuacje, tak? Wszystko, co wydarza się w karcie wieży, arkana wielkie, to są rzeczy, które wydarzają się nagle, natomiast ich konsekwencje trwają bardzo długo w czasie, tak? Um, tu będziesz się zastanawiać i nad rozwodem, i nad odejściem z tego związku i tak dalej, i tak dalej. Um, bardzo, bardzo trudna, bardzo trudna sytuacja. Natomiast, co tu jest ważne? Ta Wasza relacja, ten Wasz związek, bez względu na to, iż tutaj jest, tak jak powiedziałam, nuda, rutyna, proza dnia codziennego, to Wasza relacja opiera się naprawdę na miłości, tak? To jest jedyna karta w tej talii Rider Waite, która tak naprawdę mówi o prawdziwej miłości, szczerości, o ochronie sił wyższych, tak? Tutaj anioł po prostu nad Wami, nad Wami czuwa, dlatego też jest to, jest to dla Ciebie tak zaskakujące, tak trudne, tak bardzo, tak bardzo bolesne. Myślę, że będą tutaj i łzy, i awantury, i bardzo nieprzyjemne, bardzo nieprzyjemne sytuacje między Wami. Natomiast Wy również bardzo szybko się dogadacie, tak? W życiu twojego, w życiu Twojego partnera to dziecko, które on ukrywa i tak dalej, i tak dalej, to była jakaś taka po prostu, to była jakaś przygoda, to było coś, co się wydarzyło, to jest coś, czego Twój partner po prostu żałuje do dnia dzisiejszego. Myślę, że na ten temat też w końcu od tego partnera swojego usłyszysz. On poczuje też ulgę, tak? On niewątpliwie poczuje też ulgę, bo a dusi te informacje, dusi to wszystko, ukrywa przed Tobą od tak długiego czasu, a że w pewnym sensie będzie to takie oczyszczenie i dla niego, i wyzwolenie dla niego, tak? I oczyszczenie, oczyszczenie tutaj, oczyszczenie tej Waszej relacji. Z Twojej strony zastanawianie się, z Twojej strony zastanawianie się nad, nad podjęciem decyzji, a nad podjęciem decyzji, co z tym zrobić, czy temu mężowi swojemu tutaj wybaczyć. Bardzo, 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 bardzo ciężko, bardzo trudno, bardzo duży wysiłek, praca nad tym związkiem, praca nad tą relacją, jednakże dojdzie do odnowienia, tak? Odnowienia tej relacji w zupełnie, w zupełnie nowej formie.
I to będzie, i to będzie, kochani, takie, takie zwycięstwo, tak? To będzie dla Was, to będzie dla Was zwycięstwo. Dacie sobie tutaj ponownie szansę, wyjaśnicie sobie tutaj pewne rzeczy i, i myślę, że warto, bo karty pokazują przede wszystkim Waszą miłość, przede wszystkim Wasz związek, przede wszystkim um, te wszystkie lata, tak, gdzie Wy naprawdę byliście ze sobą, ze, ze sobą szczęśliwi. I myślę, że ten jeden błąd tutaj partnera, tak, nie zaważy na tym, na tej Waszej relacji, na tym Waszym związku. Myślę, że warto dać tą szansę temu, temu swojemu partnerowi, ponieważ była to jedyna taka sytuacja tutaj w jego życiu. Nie pokazują mi się tutaj inne kobiety, inne zdrady, inne sytuacje, jakiekolwiek działania tutaj a wbrew Wam. Myślę, że to jest człowiek, który zasługuje jak najbardziej na drugą szansę. Pochylcie się, kochani, nad tym. Ja Wam życzę z całego serca, abyście w Waszych sercach znaleźli przestrzeń a, i abyście w Waszych serduszkach znalazły wybaczenie, tak, dla człowieka, którego tak naprawdę bardzo, bardzo kochacie. I ten Wasz związek tutaj na przyszłość, a poprzez też to doświadczenie, a, rokuje takim, a, z, z takim bardzo zbliżeniem, taką nierozerwalnością, tak, tego związku, tej, tej, tej relacji. Także jak najbardziej życzę Wam tego, kochani, abyście, tak jak powiedziałam, znalazły miłość w swoim sercu, znalazły przestrzeń i miejsce na, na wybaczenie, bo naprawdę, bo naprawdę warto. Dobrze, ja dziękuję parom i zapraszam teraz single spod znaku lwa. Zobaczymy, kochani, co tutaj u Was słychać w miłości, co się tutaj zapowiada na luty. Lew single luty dwa tysiące dwudziesty. Wow, zobaczmy, co tutaj się u Was będzie działo. Dajcie mi chwileczkę, muszę te karty dobrze przetasować. Co dla niektórych powrót partnera, partnerki z przeszłości, powrót ekspartnera, powrót ekspartnerki. Ktoś ponownie powróci do waszego, do waszego życia. To będzie taka sytuacja, gdzie wy nie będziecie wiedzieć, czy tą osobę przyjąć, czy tą osobę, w jaki sposób w ogóle podejść do tej osoby w tym waszym życiu. To będzie taki, no ten luty będzie czasem, gdzie będziecie się nad tym zastanawiać. To są informacje takie z przełożenia. Zobaczymy, czy to będzie tutaj potwierdzone, odzwierciedlone jak gdyby w rozkładzie. Co dla niektórych jeszcze tutaj osób, dla kobiet, tak, singielek spod znaku lwa, nowa relacja, nowy mężczyzna, mężczyzna, który ma e, dziecko z innych, z innych relacji, a może mężczyzna po rozwodzie, albo mężczyzna, który był w jakiejś luźnej relacji, relacja, która została już dawno zakończona. W każdym bądź razie taki mężczyzna z przeszłością tutaj do Waszego życia zawita i to jest zupełnie nowa relacja. To będzie zupełnie nowa relacja. Zobaczmy w rozkładzie. Dokładnie. Właśnie ktoś taki. Mężczyzna, który pragnie dokonania zmiany w swoim życiu. Wy również takiej pra- zmiany pragniecie. Mężczyzna zdolny, mężczyzna z dobrej rodziny, bardzo ambitny mężczyzna, który chce zmieniać świat, ma niesamowitą taką energię, a radość, wolę życia w sobie. Coś tutaj gdzieś z przeszłości, jakiś związek, jakaś relacja, jakaś relacja mu nie wyszła. Myślę, że ten, że ten mężczyzna ma dziecko z poprzedniej właśnie takiej relacji a, i jest to chłopiec, tak? Nie dziewczynka, tylko to dziecko jest chłopcem, że to jest chłopiec, tak? A, i Wy tutaj też pokazuje się, że nie bardzo będziecie mm, pewne, tak? Czy, czy wejść w taką relację z takim człowiekiem. On będzie mówił otwarcie, tak? O swoim życiu, a on będzie mówił otwarcie tutaj o swojej, o swojej, o swojej sytuacji, natomiast pokazuje się również, że Wam nie za bardzo będzie się to podobać, jakbyście niedokładnie na taką osobę w swoim życiu, kochani, tutaj, tutaj czekali. Mhm. Tak, ewidentnie. Pokazuje się, że tutaj będzie to budziło w Was taki konflikt, konflikt wewnętrzny, tak? Um, pokazuje się, iż bardzo zaniepokoi Was chyba to, iż ten mężczyzna będzie mówił, będzie opowiadał Wam o tej, o tej, o tej relacji, ale Wy będziecie czuły tak, jakby a kobieta, z którą był, gdzieś tam wciąż tkwiła w jego um, emocjach, w jego uczuciach, tak jakby on emocjonalnie jeszcze tamtej relacji nie pozamykał. I myślę, że nie wszystkie z Was zdecydują się na wejście w, w taką relację właśnie a, z takim mężczyzną. Dlaczego? Dlatego, iż najbliższa przyszłość pokazuje mi się tutaj karta dostatku, a, ale karta dostatku, ale w pojedynkę, tak? Jako a, sobie kobieta radząca sobie doskonale tutaj z pracą, z finansami, ze swoim życiem, ale sama, samotna, tak? Czyli ta karta wskazuje, że no niekoniecznie, niekoniecznie przyjmiesz tutaj tego mężczyznę do, um, do swojego życia.
A myślę, że należałoby się nad tym zastanowić, należałoby się nad tym pochylić, należałoby spróbować, dlatego że tutaj są bardzo fajne karty. Natomiast Wy macie swoją wolną wolę, Wy jesteście tutaj kreatorami swojej rzeczywistości, kreatorami swojego życia. Jak najbardziej Wy tutaj będziecie decydować, dlatego powiedziałam, iż nie wszystkie singielki zdecydują się przyjąć takiego pana, tak? Natomiast ja mówię Wam, że warto byłoby spróbować. Natomiast co Wy z tym zrobicie, to jest oczywiście wasza, wasza wolna wola, kochane. Teraz tak, co dla innych osób, co dla innych pań, co dla innych dziewczyn. Oczywiście, jeśli jesteś mężczyzną, słuchasz tego czytania, proszę, aby sobie tutaj te karty, tę energię żeńską na męską wymienić, tak? Jak najbardziej jest to tutaj możliwe, jak najbardziej jest to wskazane, przypominam oczywiście. Teraz tak, co dla innych pań, tak jak powiedziałam, chodzi tutaj o, myślę, dużo młodszą energię, gdzieś między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia, a do Waszego życia wkracza tutaj taki, wkracza tutaj taki mężczyzna, bardzo wesoły, uśmiechnięty, niedojrzały jeszcze emocjonalnie, powiedziałabym, taką trochę ma jeszcze postawę roszczeniową do całego świata, uczy się po prostu życia. Taki trochę facet jak dziecko, tak? I ktoś, i ktoś taki właśnie do waszego życia, do waszego życia wkracza. I o dziwo, pomimo, kochane, tej, tej, tej jego postawy takiej na pierwszy rzut oka, o tym pomyślicie, że, że facet jest jak dziecko, tak? Że to jest duży dzieciak. To pomimo wszystko, jeśli Wy tutaj zaczniecie się z nim spotykać, przebywać i tak dalej, to bardzo szybko okaże się, kochane, iż ten, ten cały wizerunek, ten jego sposób bycia jest po prostu sposobem bycia. Natomiast facet w głowie ma całkiem nieźle poukładane. Facet w głowie ma naprawdę a, ciekawy sposób patrzenia na świat, ma swoje plany, ma swoje ambicje. Trzeba po prostu tego człowieka poznać bliżej, przyjrzeć mu się uważnie i naprawdę tutaj wy pokazuje się, pokazują się ważne rzeczy, tak? Jest ostrzeżenie, sąd ostateczny, czyli takie ostrzeżenie od sił wyższych, aby tego mężczyzny nie odrzucać, aby tej osobie się przyjrzeć, tak? Bo jest tutaj naprawdę możliwość w karcie umiarkowania, aż dwie karty arkan wielkich przy tym mężczyźnie, która mówi, która mówi o tym, aby o potrzebie odpowiedniego dobierania składników, tak? Czyli jeśli Wy obydwoje będziecie starali się zrozumieć, jeśli Wy obydwoje będziecie nad tą relacją pracować, jeśli obydwoje będziecie się uzupełniać, to z dodania tych wszystkich składników wyrośnie nam piękny, piękny związek. Dlatego tu jest taka informacja, abyście nad tym związkiem, nad tą relacją z tym młodym człowiekiem się tutaj pochyliły, tak? Bardzo fajnie, bardzo fajnie to tutaj wygląda, bardzo fajnie to dziewczyny tutaj rokuje. Teraz tak, dla wszystkich osób, dla wszystkich osób spod znaku lwa, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, zajrzyjmy sobie teraz w Wasz portfel, zajrzyjmy sobie w Wasze sprawy zawodowe i zobaczymy, co słychać u Was tutaj w tej sferze. Lew, luty dwa tysiące dwudziesty, praca i finanse. Praca i finanse. Poproszę o prowadzenie sił wyższych dla wszystkich osób spod znaku lwa. Dla Waszego najwyższego dobra. Lew, praca, finanse, luty dwa tysiące dwudziesty. dwa tysiące dwudziesty. O! Nowa praca, nowa współpraca, zupełnie coś nowego, będzie taka możliwość. Jak coś takiego przyjdzie, bierzcie to. Bierzcie to, nie oglądajcie się, słuchajcie. Nowa, nowa propozycja, nowa oferta, coś zupełnie nowego w Waszym życiu, tak? To jest, słuchajcie, jak dar od niebios, tak? To jest jak dar od niebios, to przychodzi do Was. Macie tutaj podpowiedź od sił wyższych w karcie gwiazdy, Duch Święty podpowiada, bierz to, tak? Bierz to, pracuj, współpracuj, szczególnie jeśli będzie to praca tutaj dla jakiejś kobiety, przy jakiejś kobiecie, tak? Kobieta, która jest sama, a samotna kobieta, która nie jest żoną ani matką, tak? Może być Waszą szefową, może u takiej rozmowy, u takiej kobiety będziecie na jakiejś rozmowie kwalifikacyjnej, albo od takiej kobiety, którą znacie, dostaniecie jakąś propozycję pracy, współpracy. Jeśli coś takiego przyjdzie do Waszego życia, być może to jest czytanie tylko dla jednej osoby, być może ma być tylko dla jednej osoby. W każdym razie, jeśli coś takiego przyjdzie, taka okazja od takiej właśnie osoby, to masz to brać. Po prostu masz to brać, nie pytać, nie oglądać się, tak? Bo to jest, to jest dar, to jest dar jak gdyby od, od sił wyższych tutaj dla Ciebie. Zobaczmy, jak, jak to wygląda wszystko w rozkładzie. Myślę, że bardzo trudne rozstania, jakieś gwałtowne w pracy, co dla niektórych ostry konflikt, rozstanie się po prostu z pracą w, w bardzo niemiłej atmosferze, w bardzo trudnych takich energiach. A, wow.
Mhm. Taka sytuacja, z której Wy nie widzicie wyjścia, yy, z której nie widzicie wyjścia. Yy, Taka sytuacja, która gdzieś tutaj jest na pograniczu prawa. Yy, Mogą być takie rzeczy, czy możecie być zamieszani w takie rzeczy, które dosłownie grożą więzieniem, tak? Tak tutaj mówią karty, także nie wiem dla kogo to czytanie, mam nadzieję, że dla jak najmniejszej liczby osób. Tak? Gdzieś, gdzieś tą pracę, gdzieś tą sytuację, gdzieś tą współpracę dla kogoś traktowaliście jako potencjał do stabilizacji, tak? Myśleliście, że to jest, że to jest coś, na czym wy zarobicie tutaj pieniądze i tak dalej, i tak dalej. Weszliście to w trochę tak naiwnie, z taką, z wiarą dziecka, tak powiedziałabym. Natomiast to, co z tego wyszło, no to naprawdę i pieniądze jakieś tutaj na pograniczu prawa, jakieś dziwne, a, dziwne kombinacje, dosłownie rzeczy, które, um, które no, mogą kosztować Was nawet tutaj więzieniem, tak? W różne, różne, różne takie sytuacje, które mogły doprowadzić, kombinacje, które mogły doprowadzić do takiej, do takiej sytuacji. Byliście w tym, byliście w tej, w tej pracy, w tej sytuacji, w tej dziwnej jakiejś finansowej zależności, no z rozsądku, tak, ze względu na pieniądze, a coś się tutaj w Waszym życiu wydarzało, wydarzyło, bardzo potrzebowaliście tych pieniędzy, to była taka sytuacja, a że no, no musieliście, musieliście, czy też chcieliście, tak, z tego, z tego skorzystać. Uda się z tego wyjść, uda się z tego, kochani, wyjść, im szybciej, tym lepiej. Um, patrzcie tutaj na wszystkie rzeczy formalno-prawne, dopy, dopy, dopilnujcie tych rzeczy, zanim pożegnacie się z tym miejscem pracy, aby tutaj pokazują się jakieś, nie wiem, no, zależności, zobowiązania jakieś finansowe, rzeczy, które możecie z tej pracy jak gdyby wyciągnąć, przeciągnąć na dalsze długie miesiące, tak? Gdzie coś będziecie musieli spłacać, pokrywać jakieś straty, tego typu rzeczy. Tego da, to tego da się ominąć, jeśli Wy e, przypilnujecie tutaj jakichś no, formalnych umów, formalnych rozliczeń, tego wszystkiego, tak? Nie ma tutaj co się kierować emocjami, rzucam to, odwracam się napięcie, odchodzę, nie, tylko trzeba tutaj po prostu jak gdyby po sobie posprzątać i przypilnować tej, tej całej sytuacji. Um, bardzo obrazowa tutaj, bardzo obrazowa sytuacja, myślę, że sytuacja bardzo poważna, nie wiem, a z iloma osobami ona się będzie tutaj z iloma osobami będzie korespondować, natomiast myślę, że to, że to bardzo, bardzo ważna rzecz. Teraz tak, kochani, co dla innych osób, jeśli szukacie pracy, jeśli są osoby, które szukają pracy, a ewidentnie w miejscu, gdzie teraz przebywacie, gdzieś z dala od domu, rodzinnego i tak dalej, nic Wam nie wychodzi, jest coraz trudniej utrzymać, czy mieszkanie jest wynajęte, za które płacicie, utrzymać się w ogóle, pracę macie a, albo jej nie macie, tak? Różnie, różnie to z tym bywa, natomiast nic stabilnego, nic takiego, co dawałoby Wam poczucie bezpieczeństwa. Karty mówią tutaj, abyście zastanowili się naprawdę nad powrotem do domu, tak? Nad powrotem do domu. Czyli na przykład, jeśli jesteś gdzieś tam, nie wiem, z Krakowa, Bydgoszczy, Wrocławia, Inowrocławia, nieważne, tak? I na przykład wyjechałeś do pracy za pracą, powiedzmy, do Warszawy. Nie układa się tam tobie, nie możesz znaleźć takiej pracy, jaką ty byś chciał, nie możesz się tam utrzymać i tak dalej. Karty podpowiadają, abyś przestał sobie tworzyć, czy przestała sobie tworzyć w głowie iluzję i wróciła do domu, albo inaczej mówiąc, wróciła do miejsca, w którym miałaś poczucie bezpieczeństwa w dzieciństwie. Tak dosłownie mówią karty. I tam znajdziesz pracę. Tam znajdziesz to, czego szukasz. Pracę, stabilność to jest Twoje zwycięstwo. Jak najbardziej. Zastanówcie się nad tym, przyjrzyjcie się, pochylcie się um, nad tym tematem. Teraz tak, osoby, które wybierają się na jakieś e, rozmowy kwalifikacyjne, dopinają jakieś umowy, dopinają jakieś kontrakty, wszystko skończy się bardzo dobrze. To jest taki drobny, um, drobny brak równowagi w, w, przy umowach formalnych, przy e, zawieraniu umów, dopinaniu jakichś umów, w rozmowach jakichś kwalifikacyjnych przed podpisaniem umowy. Natomiast tutaj wszystko, wszystko pięknie się skończy. To są tylko jakieś takie drobne, drobne potknięcia. Nie ma się tutaj czym denerwować. Teraz następna informacja jeszcze dla Was. Osoby, które a, chcą otworzyć działalność gospodarczą a, na swój własny rachunek, tak? Czyli jednoosobową a, działalność gospodarczą. To nie jest ten czas. To nie jest ten czas, tak? To jest czas na dopinanie pewnych rzeczy, na przyjrzenie się jeszcze jakimś rzeczom formalnym, dopieszczenie swojego projektu. Jeszcze tutaj czegoś brakuje, może Wam brakuje trochę pieniędzy, może jakichś elementów, może coś musicie tutaj jeszcze dopiąć i Wy bardzo, bardzo będziecie tutaj się w tym lutym starać, żeby to już było już, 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 już. Natomiast karty mówią nie, karty mówią stop, spokojnie, zatrzymaj ten projekt, wstrzymaj się, nie otwieraj tej działalności, poczekaj jeszcze chwilę. Pokazuje się tutaj, że będziecie mieć pomysły, aby sięgnąć gdzieś po jakiś kredyt, dobrać jakieś pieniądze, a aby szybciej ruszyć. Nie róbcie tego.
Absolutnie tego nie róbcie, tak? Lepiej poczekać tutaj, dosłownie poczekać sobie tutaj przez ten luty i na przykład w marcu ruszyć z tym projektem. Inaczej ułożą się energie, inaczej ułożą się sytuacje, być może będzie taka sytuacja, że w ogóle tego kredytu potrzebować nie będziecie, bo znajdą się tutaj inne, inne rozwiązania, ale na to trzeba poczekać. Także jeśli macie tutaj pomysł, macie już tutaj, jest działanie, jest wszystko, tak? Natomiast z samym startem działalności gospodarczej, takiej jednoosobowej dla siebie i tak dalej, czekamy, kochani, do marca. W lutym tego nie ruszamy. Natomiast wszelkie spółki, praca dla kogoś, współpraca z kimś, jak najbardziej luty jest, jest tutaj dla pozostałych osób przychylny. Co się tutaj jeszcze pokazuje? Taka ostatnia informacja, kochani. Luty jest czasem, co dla niektórych Was rada tutaj taka dla wszystkich osób pracujących, poszukujących pracy spod znaku lwa. Wydaj na siebie. Wydaj na siebie, zainwestuj w siebie. A to są jakieś kursy. Ta karta często oznacza jakieś młodych budowlańców, tak? Czy kursy, szkolenia, studia, nauka, podnoszenie kwalifikacji. To, co zrobisz tutaj w lutym, da Tobie potencjał do wzrostu Twoich finansów w przyszłych, w przyszłych miesiącach. To jest ten czas. Zainwestuj w siebie, wydaj na siebie. Ja Wam, kochani, pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Przypominam Wam, kochani, o, o kursach, o kursie Tarota. Przypominam Wam, kochani, o prywatnych sesjach ze mną, zarówno tu, jak i tu kontakt przez Messenger. Poproszę tylko, tylko i wyłącznie. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam a, cudownej, lutowej energii, dużo słońca, dużo radości, dużo uśmiechu. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w marcu, kochani. Dziękuję.